Aktywnie działają i są dobrym przykładem dla innych. Nie udają kogoś, kim nie są. Każdy z nich ma tu swój heimat. Mniejszość ma wartość. Aktywizuje młodzież, pracuje w bibliotece polsko-niemieckiej, a w diecezji opolskiej pełni posługę diakona stałego jako jedyny celibatariusz w Polsce. Naszym bohaterem jest Marek Dziony.
Dopuszcza się do pierwszego stopnia święceń tych, którzy chcą całe życie być diakonami. Jest tym stopniem święceń, który można przyjąć jako żonaty mężczyzna, także tutaj nie trzeba przyjmować celibatu. Może robić wszystko to, co, jak to się mówi, ksiądz, poza spowiadaniem i poza odprawianiem mszy świętej. Gdyby na przykład nie było prezbitera i diakon miałby teraz prowadzić, tak powiedzmy w cudzysłowie, mszę, może przeprowadzić wszystko oprócz momentu przeistoczenia.
Diakon stały jest przypisany do parafii, lecz sam decyduje o tym, gdzie pracuje i mieszka.
Diakoni też wykonują różne zawody, nie trzeba jako diakon tylko i wyłącznie pracować w kościele. Może to być, powiedzmy, posługą dodatkową, natomiast gdzieś tam diakon też musi mieć jakieś swoje główne źródło utrzymania, jakąś pracę zarobkową.
W kraju jest około trzydziestu diakonów stałych, z czego dziewięciu w diecezji opolskiej. Marek jako jedyny w Polsce pełni funkcję celibatariusza.
Mam prawo do tego, żeby być zatrudnionym w kościele. Nie muszę oczywiście, jakbym miał zatrudnienie, natomiast tutaj biskup sam zaproponował, żebym podjął pracę i posługę w duszpasterstwie mniejszości, co jest powiązane z pracą też w bibliotece Eichendorffa. Dlatego się na to zgodziłem, bo wydawało mi się to ciekawą propozycją.
Jest przewodniczącym Młodzieżowej Rady T S K N. Aktywnie angażuje się w pracę z młodzieżą. Jest opiekunem ministrantów w bialskiej parafii.
Jako duchowa osoba jest bardzo, bo po prostu przyciąga młodzież do kościoła, organizuje spotkania młodzieżowe co miesiąc. Jest osobą, która naprawdę dużo, dużo robi społecznie.
Zawsze nas wspiera wszystkim. Obojętnie jakie mamy problemy, to zawsze nam pomoże. Zachęca nas bardzo właśnie, żebyśmy brali udział w takich dekanalnych spotkaniach. Wziął mnie też na pielgrzymkę do Częstochowy.
Od najmłodszych lat zawsze mi pomagał, zabierał mnie na pielgrzymki w wieku najmłodszych lat. Przygotowywał mnie do ministrantury, bo jestem ministrantem od dwa tysiące dwunastego roku. Jeździmy do, na różne spotkania towarzyskie i też takie religijne, na czuwania organizuję.
Marek Dziony jest duchownym o silnej tożsamości narodowej. Aktywnie działa na rzecz mniejszości niemieckiej.
Każdy powinien taką silną tożsamość narodową w sobie mieć, a chyba zwłaszcza duchowny. Zresztą Jan Paweł drugi sam zawsze mówił, nie można się odcinać od własnych korzeni, żeby być wzorem, przykładem dla innych, żeby innych móc prowadzić, no to trzeba by też być pewnym swojej tożsamości, pewnym tego, kim się jest. No a jeśli chodzi o mniejszość, no to Zawsze byłem w mniejszości zaangażowany, nawet jeszcze przed święceniami, już tam powiedzmy od około dziewiętnastego roku życia.
Nasz bohater jest przykładem, że pracę duszpasterską można połączyć z działaniem na rzecz mniejszości niemieckiej.
Ja też się staram to pod tym kątem robić, żeby to było właśnie w pierwszej kolejności praca ta duszpasterska i na rzecz właśnie tożsamości, kultury, zachowania języka, bez angażowania się politycznego.
Marek Dziony od dzieciństwa interesował się książkami. Dziś jest pracownikiem Biblioteki Polsko-Niemieckiej imienia Józefa Eichendorffa w Opolu. Jednak zaczynał w swoim rodzinnym mieście w Białej, gdzie prowadził bibliotekę przy kole D F K.
Dzisiaj raczej biblioteka nie jest miejscem, które jest tak chętnie odwiedzane, natomiast udało mi się jakoś przynajmniej przywrócić pamięć o tym miejscu i zainteresowanie tym miejscem. Może nie było jakiegoś nagłego wzrostu czytelnictwa, ale coś wokół tej biblioteki zaczęło się dziać i w zasadzie od tej biblioteki się zaczęło, potem jeden projekt pod bibliotekę, drugi projekt.
Poszukiwania swojej tożsamości Marek rozpoczął już w szkole.
Ponoć najpierw zacząłem mówić po niemiecku, potem po śląsku, a po polsku tak naprawdę nauczyłem się dopiero w przedszkolu. W konfrontacji z moimi kolegami w szkole, którzy nie pochodzili z tych śląskich rodzin, gdzieś tam, no, że byliśmy troszeczkę inną rodziną. No i tak się, tak się nad tym zastanawiałem, zacząłem szukać w zasadzie od, najpierw od drzewa genealogicznego, które na historię gdzieś tam mieliśmy zrobić, i myślałem nad tym, dlaczego pradziadkowie, prapradziadkowie mają takie dziwne wtedy imiona, bo były właśnie w wersji niemieckiej, dlaczego te nazwiska są takie dziwne i tej tożsamości gdzieś tam zacząłem poszukiwać, grzebać coraz bardziej w tej genealogii, czytać różne też książki. No, do tego dwudziestego roku życia gdzieś te poszukiwania tej tożsamości trwały, bo człowiek się zastanawiał, no, Śląsk nie jest regionem jednoznacznym i gdzieś tam zawsze było to pytanie, no to teraz w końcu kim, kim ja jestem? I tak jakoś się ta tożsamość wykrystalizowała.
Spełnia się zarówno jako bibliotekarz, opiekun młodzieży, jak i duchowny.
Ta tożsamość śląska, ona pomaga łączyć. Ślązak to jest ktoś, kto potrafi w sobie połączyć te różne elementy, wydawałoby się skrajne, i może to też gdzieś tam ułatwiło.